Cześć kochani! Dzisiaj przychodzę do Was z takim specjalnym book tagiem, ponieważ będzie to book tag Moja filozofia czytania. Trochę się Wam uzewnętrznię, trochę opowiem Wam swoje opinie na temat czytelnictwa, bo w głównej mierze tym jest ten book tag, że przedstawiam Wam moje opinie na temat współczesnego czytelnictwa. Także nie przedłużając, zapraszam na ten book tag. Zaznaczę jeszcze, że to nie jest mój autorski book tag, tylko jest to book tag, który już widziałam w internecie, między innymi u Agaci Subiektywnie, czy też u Agnieszki Panny Sasny, także jeżeli chcecie, to możecie wpadać na ich filmy, możecie odpowiadać na pytania w komentarzach, zostawię Wam te pytania w opisie, także już zaczynamy. I pytanie pierwsze, co jest ważne w powieści? Bohater, fabuła czy przesłanie? Powiem Wam tak, dla mnie najważniejszym aspektem książki jest fabuła, ponieważ nawet jeżeli bohater będzie, no nie ukrywajmy, kiepski, to jeżeli fabuła będzie od początku do końca bardzo dobrze zrobiona, to naprawdę da się wciągnąć w taką książkę. Więc niemniej jednak bohater również jest jedną z ważniejszych części, ale tak naprawdę czy dobry bohater udźwignie słabą fabułę? Wydaje mi się, że nie. Ale jeżeli słaby bohater będzie w bardzo dobrej fabule, to myślę, że książka również będzie dobra, mimo że będziemy narzekać właśnie na bohatera. Co do przesłania, to większość książek obecnie ma jakieś przesłanie, czy to właśnie szanować bliskich, szanować innych ludzi. Także przesłanie obecnie nie jest najważniejszym aspektem książki dla mnie, chyba że trafię naprawdę na, nie wiem, jakieś górnolotne przesłanie, które tak mnie trafi, że będę ino liczyła na książki z takim przesłaniem. Pytanie drugie. Czy należy czytać książki zawierające idee, z którymi się nie zgadzamy? Wydaje mi się, że tak, ponieważ warto poznać tą drugą stronę medalu, jak y, lubią mawiać. Nawet jeżeli mamy poglądy A, a w książce są poglądy B i się z nimi totalnie nie zgadzamy, warto poznać ten drugi punkt widzenia. No chyba że jest bardzo... Chyba że książka jest bardzo sprzeczna sama z sobą, co nieraz się zdarza, czy też autor ma bardzo specyficzne poglądy i co chwilę ładuje je do książki, to wtedy można tak To wtedy można stwierdzić, że taka książka nie nadaje się do czytania, jeżeli faktycznie co stronę wylewa się na przykład y, szambo na y, ideę drugiej osoby. Także takich książek na pewno nie, ale jeżeli książka jest y, poprawnie napisana pod właśnie tymi względami, to jak najbardziej należy poznać ideę drugiej strony, nawet jeżeli się z nimi nie zgadzamy. Pytanie trzecie. Rola książki w dobie postępu technologicznego. Prawdę powiedziawszy, książka powoli odchodzi do, no powiem wprost, do lamusu. Dużo osób jeszcze kupuje książki papierowe, ja jestem najlepszym przykładem tego, ale wiem, że dużo osób teraz bardziej woli właśnie książki elektroniczne czy pliki audio. Także na chwilę obecną sama postać papierowej książki jest coraz mniejszym mm, produktem na rynku, że tak to ujmę. Mimo wszystko wydawnictwa ciągle drukują te książki właśnie dla takich osób jak ja czy inni czytelnicy, którzy wolą e, papierowe wersje, ale nie ukrywam faktu, że opowieści zawarte w tych książkach również pojawiają się w formie elektronicznej, co również w pewnym sensie napędza żywotność danego tytułu, danej książki. Także to jest takie pytanie dwuznaczne. Z jednej strony właśnie papierowe książki powoli, powoli, no coraz mniej nakładów jest drukowanych tak naprawdę, ponieważ dużo autorów również zgadza się, dużo wydawnictw również zgadza się na wydanie elektroniczne czy pliki audio. Także z jednej strony, tak jak mówię, papierowe książki powoli zanikają, za to prym teraz wiodą książki elektroniczne. Także mamy taką dość ciekawą równowagę, ale jestem ciekawa, jak Wy odpowiecie na to pytanie. Ok, pytanie czwarte. Czy czytanie zawsze powinno być przyjemnością? Jako zagorzała czytelniczka odpowiem tak, ale jako była studentka wiem, że niektórych tekstów po prostu czytać się nie da. Niektóre teksty, jakie miałam na studiach, czy to na kulturoznawstwie, czy to na administracji, po prostu miałam dość czytania kolejnych aktów prawnych, kolejnych badaczy, którzy praktycznie badają to samo i no opisują inaczej. No, miałam po prostu tego dość, ale jako zagorzała czytelniczka uważam, że czytanie powinno być przyjemnością, powinniśmy czerpać radość z czytania, tak samo jak czerpiemy radość na przykład z oglądania filmów czy seriali. Więc tak, zdecydowanie powinno się czytać.
dla przyjemności. No a że niekiedy nas zmuszają na przykład nauczyciele z lekturami, czy wykładowcy z tekstami naukowymi, no to to już niestety nie jest przyjemność. Pytanie piąte. Jak wyglądają Twoje zakupy książkowe? Ogólnie ja książki kupuję zazwyczaj w internecie, także już na starcie są promocje, które mnie bardzo kuszą, a że lubię mieć dużo książek, to dla mnie te promocje są wręcz zbawienne. Raz do roku też kupuję na targach książki, dlatego wtedy mam takie przymknięcie oka na to, że książki są trochę droższe, no trochę, niż w internecie, ale zazwyczaj wygląda tak, że oglądam książki, które mnie interesują i czekam na jak największy rabat, który oferuje dana księgarnia. Najczęściej kupuję właśnie na Świecie Książki, czy też na stronie Empiku, ale a, mangi kupuję na Gildii, czasem w komiksiarni u pani Joli, także tak wyglądają moje zakupy książkowe. Kupuję przez internet, no nie ukrywam, jest taniej. Pytanie szóste. Jak najczęściej wygląda Twoje czytanie? No, najprościej, jak można to powiedzieć, biorę książkę, kładę się na łóżku, bo zazwyczaj czytam wieczorem, czytam tyle, ile mogę, daję zakładkę, zamykam. Jeżeli chodzi o, o to, czy na przykład kończę dany rozdział przed na przykład zamknięciem, nie. Ja zostawiam zakładkę w danym miejscu, powiedzmy, że kończę rozdział w połowie, tam na danej stronie są trzy akapity i na przykład skończyłam tylko pierwszy akapit, także robię, daję zakładkę, zamykam i na drugi dzień, czy tam na kolejny, po prostu czytam dalej, tam gdzie się zatrzymałam. Pytanie siódme. Co sądzisz na temat ponownego czytania książek? Jak wiecie, ja bardzo lubię czytać książki ponownie, uwielbiam robić reready, najczęściej właśnie książką rereadowaną było Miasto Kości Cassandry Clare, ale również i Percy Jackson czy Harry Potter. To są książki, do których mogę wracać. O, i Zwiadowcy, oczywiście nie może zabraknąć Zwiadowców. To są książki, do których lubię wracać, kiedy mam trochę gorszy dzień, mam po prostu ochotę na coś lekkiego. Także to są książki, to są autorzy, do których bardzo często lubię wracać w rereadach, także dla mnie to nie jest nic strasznego, że mogę przeczytać książkę jeszcze raz, mimo że znam fabułę praktycznie na pamięć, to zawsze znajdę coś, czego nie znalazłam w poprzednich czytaniach. Pytanie ósme. Co według Ciebie sprawia, że książka jest dobra? Wydaje mi się, że chodzi o fabułę, o przedstawienie świata, o dobrze zrobiony research. Jeżeli, tak jak to jest trochę nawiązanie do pytania pierwszego, co jest dla mnie ważne, co jest ważniejsze w powieści dla mnie, to tak jak mówię, fabuła, dobrze zrobiony research, dobrze stworzony świat, I dla mnie to jest właśnie wymiar dobrej książki, że jeżeli coś czytam, to ja widzę, że jest to zrobione dobrze, że świat jest dobrze skonstruowany, jeżeli to jest fantastyka, że żadne prawa magii, że tak to nazwę, nie krzyżują się ze sobą, nie zaprzeczają sobie. Jeżeli chodzi na przykład o książki Jamesa Rollinsa, bardzo podoba mi się fakt, że są nawiązania historyczne, mamy też adnotację autora, że no, przytoczę najlepszy przykład, który do tej pory mnie bawi. Jeżeli chodzi o Burzę Piaskową, czyli pierwszy tom serii Sigma Force, to w pierwszym rozdziale jest wysadzany złoty wielbłąd. To w adnotacjach od autora James Rollins zawsze pisze, że bardzo przeprasza, że wysadził tego wielbłąda i na szczęście cały czas on stoi w British Museum. Także to jest taki bardzo fajny aspekt, że duży, duży research zrobiony w miejscach, gdzie dzieje się akcja. I to jest właśnie dla mnie wyznacznik dobrej książki. No i analogicznie pytanie dziewiąte, czyli co według mnie sprawia, że książka jest zła, no to właśnie brak researchu, brak dobrze wykreowanego świata. No nie ukrywam, źli bo- źle skonstruowani bohaterowie też są dla mnie złą książką, ale tak jak mówię, zła fabuła, zł-, źle wykreowany świat, źle zrobiony research, no drętwi bohaterowie na maksa, no chociażby Jake z Winni Niewinni, to jest właśnie dla mnie zła książka. Choć czytałam jeszcze gorszą i była to Córka Krwawych od Ann Bishop, ale do tego nie chcę wracać pamięcią. Aaaa, do tej pory mnie telepie, jak przypominam sobie o tej książce. Okej, pytanie dziesiąte. Co sądzisz o niekończeniu książek? Ja osobiście nie praktykuję niekończenia książek, ponieważ uważam, że być może dalej ta książka stanie się dobra, choć przytaczając znowu winny, niewinny, nic z tego, no ale rozumiem ludzi, którzy nie kończą książki, ponieważ mają tam limit, nie wiem, do pięćdziesięciu stron i potem mogą określić, czy książka jest dla nich dobra, czy nie. Ja takiego limitu nie mam, tak jak już wspomniałam, ale też nic mi do tego, że ludzie nie kończą. Czasami mogę ich zrozumieć. Także to nie jest nic złego, jeżeli Wy robicie tak zwane D N F-y. Także dla mnie to jest wszystko ok. Ja po prostu tego nie robię, ale nie każdy musi robić to samo. Pytanie jedenaste. Czy mają dla Ciebie jakieś znaczenie doświadczenia osobiste pisarza? Nie. Uznaję, że po prostu ja czytam konkretne dzieło, ja nie muszę wiedzieć nic, co autor przeżył. No chyba że to jest biografia czy autobiografia, no to to jest co innego, ale ja takich gatunków nie czytam, po prostu ja czytam wymysły tych autorów, więc nie, dla mnie nie mają znaczenia osobiste doświadczenia autora. Ok, pytanie dwunaste. Który gatunek literacki mogłabyś czytać do końca życia?
Hmm, ciężko wybrać tylko jeden, ponieważ ja, moja biblioteczka jest bardzo różnorodna, ponieważ mam trochę fantastyki, mam sensacje, mam horrory, mam y, kryminały, mam fantastykę młodzieżową, mam ogólnie literaturę młodzieżową, także ciężko wybrać, ale myślę, że mogłabym się skusić na literaturę młodzieżową, ale taką pokroju Percy'ego Jacksona, yy, Cassandry Clare czy yy, książek spod szyldu Rick Riordan przedstawia. O, i czy też Zwiadowców, to w sumie fantastyka młodzieżowa. Więc y, to byłby gatunek, który mogłabym czytać do końca życia, choć bardzo tęskno by mi było na przykład za powieściami sensacyjnymi, bardzo by mi było tęskno właśnie za Jamesem Rollinsem, który właśnie należy, którego książki należą właśnie do tej, do tego gatunku. Także ciężko wybrać jeden, ale myślę, że postawiłabym bardziej właśnie na tą fantastykę młodzieżową. Pytanie trzynaste. Czy kiedykolwiek sięgnęłaś po książkę, o której nie miałaś pojęcia i o autorze nie miałaś pojęcia? Owszem, i właśnie taką osobą jest James Rollins i jego seria Sigma Force. Ja siadając do tej książki nie wiedziałam kompletnie nic o niej, poza tym, że część akcji dzieje się na pustyni. I nic nie wiedziałam o autorze, nic nie wiedziałam o jego książkach, a po prostu przepadłam czytając tę serię. W sumie większość książek, które mam, to nic nie wiedziałam. Chociażby też Cassandra Clare, niewiele wiedziałam o tej autorce, zanim zaczęłam czytać ją. O książce no słyszałam, że jest, bo to wtedy był etap Miasta Kości i że film powstał na podstawie tej książki. I to było tyle, co wiedziałam. Także o Percym Jacksonie nic nie wiedziałam, zanim zaczęłam czytać, po prostu jedyne co... Nie, dobra, coś tam wiedziałam. Wiedziałam, że jest tam wątek mitologiczny. To mnie od razu kupiło. Ale tak o reszcie, o Camille Läckberg no słyszałam, że jest mistrzynią szwedzkich kryminałów, no królową. Yy, o reszcie praktycznie nie miałam pojęcia. No Sherlock Holmes, no to wiadomo, o tej postaci wiedziało się dość sporo ze względu właśnie na koncept, na historię, na, na, ze względu na samego autora, ale tak reszta książek to w większości nie znałam ani autora, ani danej książki. Pytanie czternaste. Jakiego autora, gatunku lub kręgu literackiego nie zamierzasz nigdy czytać i dlaczego? Ja już nieraz powtarzałam, że nie zamierzam czytać erotyków, ponieważ uważam, że nie jest to gatunek dla mnie, nie lubię takich bardzo dosadnych opisów wiadomych scen, dlatego to nigdy nie będzie gatunek dla mnie. No i co do autorów, no to właśnie gatunki, właśnie autorzy gatunków erotycznych, między innymi Blanka Lipińska. Nie, nie będę czytała tego, nie będę czytała tej autorki, nie będę czytała ogólnie erotyków, chyba że mnie zmusicie do tego, ale byście musieli się bardzo postarać. No i Raczej nie będę sięgała po reportaże, to również nie jest mój gatunek, ponieważ ja wiem, że reportaż to jest bardzo ciężki gatunek, ponieważ bardzo często są to przeżycia różnych ludzi właśnie z perspektywy obecnych, ówczesnych wydarzeń, obecnych w sumie też są, ale dla mnie to jest zbyt ciężki emocjonalnie gatunek i nie będę, nie będę miała przyjemności tego czytać. No i pytanie ostatnie, piętnaste. Czy Twoim zdaniem każdy powinien czytać? Nie. Uważam, że nie każdy powinien czytać. Jeżeli ktoś nie lubi, to nie czyta. Jeżeli ktoś kocha czytać, kocha książki, może czytać. Jeżeli nie, nikt nie będzie do tego zmuszał. No, chyba że jest to nauczyciel polskiego w szkole, no to lektury, ale i na to znajdzie się sposób. Ale tak jak mówię, jeżeli ktoś ma inne zainteresowania niż książki, to nie musi czytać, chyba że będzie sam pewnego dnia chciał stwierdzić, o co chodzi z tym wszystkim. Ale ja nie jestem zwolennikiem zmuszania do czytania, także to nie jest coś, co każdy musi robić. Fajnie by było, bo fajnie jest mieć z kimś pogadać o książkach, ale jeżeli kogoś to nie jara, to nie musi tego robić. No i przebrnęliśmy do końca tych pytań. Jak widzicie, trochę się na ich temat rozgadałam, ale jestem ciekawa też Waszych odpowiedzi, także jeżeli tylko macie ochotę, to napiszcie swoje odpowiedzi w komentarzach, chętnie je poczytam. Możemy chętnie podyskutować na różne tematy, które Was interesują. Czy to w kontekście tych pytań, czy ogólnie w kontekście książek, czy też innych zainteresowań. Tymczasem ja zapraszam Was na moje media społecznościowe, na fanpage na Facebooku, na profil na Instagramie, na konto na TikToku. Zachęcam Was do subskrypcji, do kliknięcia dzwoneczka, ponieważ YouTube ostatnio ogranicza powiadomienia, także jeżeli tylko nie macie zaznaczonego dzwoneczka, to śmiało będą pojawiać się Wam informacje o nowych filmach. A ja tymczasem się z Wami żegnam, no i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!